Hej, tu ponownie Wybredna Maruda i dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka książek, kilka bardzo dobrych powieści, których wciąż nie przeczytałam, które wciąż przede mną i które zaliczamy do tak zwanej klasyki. I teraz być może część z Was uzna to za takie moje małe czytelnicze grzeszki, bo halo, jak ja się śmiem tutaj wypowiadać o literaturze, skandal, nie znając klasyki, klasyk i takich najważniejszych powieści, ale cóż, życie tak być musi, nie każdy musi być super idealny i nie każdy musi być profesjonalnym recenzentem. Można także czytać dla fanu, dla zabawy, dla rozrywki. Czytanie ma nam sprawiać przyjemność. Nie jesteśmy w tym momencie w szkole. Zacznijmy od Jane Austen, która mam wrażenie przychodzi na myśl jako pierwsza, kiedy używamy słowa klasyka. Ja faktycznie nie czytałam ani jednej z jej książek, co więcej, nie oglądałam żadnej ekranizacji. Nie mam zielonego pojęcia, kim jest sławetny pan Darcy, oprócz tego, że grał go Colin z Pamiętnika Bridget Jones. A mam na swojej półce i Dumę i Uprzedzenie i myślę, że to jest ta książka, po którą sięgnę jako pierwszą, bo najbardziej kojarzy mi się z klasyką, ale mam także Rozważną i Romantyczną oraz Opactwo Northanger. Także to są te książki Jane Austen, które przede mną, które mam na półkach i właśnie myślę, że Duma i Uprzedzenie jest na tyle popularna, że ją najbardziej wypada znać. Także... O Jezu, jaki to jest malutki druczek. O, i znalazłam swoją zakładkę. Takie rzeczy kiedyś robiłam z nudów. Ile to się człowiek dowie o samym sobie, nagrywając filmy na BookTube'a. Mój klasyczny must read to oczywiście Upiór opery. Oczywiście ze względu na miłość do musicali i to, że tutaj na tym kanale ostatnio mówię dużo mniej o musicalach, to nie dlatego, że ta miłość jakoś tam zelżała. Wręcz przeciwnie, teraz moje teksty na temat musicali możecie znaleźć na stronie kierunekmusical.pl. To zajrzyjcie i na stronę, i na Instagrama, i na Facebooka, tam piszemy właśnie na temat musicali, są różne quizy, różne zestawienia, jest ogólnie super, no ale Upiór opery wstyd, że nie znam. Osoba, która chce coś tam pisać o musicalach i która się o nich wypowiada, nie zna pierwowzoru Upiora opery, najpopularniejszego chyba musicalu ever forever. Mimo że wcale nie tak dobrego, jak się wielu osobom wydaje. Wręcz powiedziałabym, że dziwnego. Jak wejdziecie na Instagrama Wybrednej Marudy, to w wyróżnionych relacjach znajdziecie analizę Upiora, bo analizowałam oglądając Upiora. Śmieszne rzeczy się tam dzieją. Polecam. Frankenstein. O, tej powieści akurat nie mam u siebie, ale będę musiała ją zdobyć. Widziałam tą Sherlockową wersję sceniczną, która była puszczona do internetu w czasie pandemii z Cumberbatchem i z Millerem, więc dwóch Sherlocków w dwóch rolach naprzemiennie. Obejrzałam obie wersje, bardzo mi się podobało. Jest to niezwykła historia o człowieczeństwie, o tym, Mam wrażenie, gdzie mamy potwory, ale tak naprawdę nie wiem, czy to człowiek nie jest większym potworem. Jej, to jest taka produkcja, która budzi bardzo potężne emocje w człowieku. Przynajmniej tak zrobiła ze mną wersja sceniczna, jak będzie z książkową, zobaczymy, ale też bardzo chcę ją przeczytać. No i jak już jesteśmy przy tych Sherlockowych tematach, no to oczywiście Morderstwo w Orient Expressie, czyli Poirot, Poirot, czy ja to dobrze wymawiam? I ogólnie Agatha Christie. Czy to jest jeszcze klasyka? Wydaje mi się, że w każdym razie można powiedzieć, że to jest klasyka kryminału, więc nadaje się do tego zestawienia. Akurat Morderstwo mam u siebie, dlatego je pokazuję i dlatego pewnie po nie zabiorę się najszybciej. Jednak myślę, że chciałabym zapoznać się również z pozostałymi książkami od tej autorki. Tym bardziej, że wychodzi kolejna ekranizacja, coś tam Śmierć nad Nilem, czy coś takiego, znowu z tym naszym Poirot. U niej, z tego co wiem, zawsze jest ta typowa zagadka zamkniętego pokoju. Pokazywałam Wam to też w ramach takiego zestawienia książek idealnych dla fanów Sherlocka Holmesa, gdzie jest więcej książek z tego typu zagadką, na przykład Siedem śmierci Evelyn Hardcastle, to są bardziej współczesne historie, ale na podobnym założeniu oparte. No i znowu się rozgaduję niepotrzebnie. W każdym razie tak, Agatha Christie też jest na mojej liście. To brzmi, jakbym tworzyła listę osób, które chcę zamordować i ktoś jest na mojej liście. Jakby, no to źle zabrzmiało. No i mam jeszcze tutaj taką książkę, która zawsze znajduje się na moich TBR-ach na kolejny miesiąc, czy przy jakichś wyzwaniach, jakichś maratonach, zawsze wrzucam tam do TBR-u portret Doriana Graya. I zawsze go nie czytam. <laughs> Mam na niego ogromną ochotę, a ciągle odciągam to w czasie. Nie wiem, być może wiem, że tak się nim zachwycę, że chcę to odciągnąć w czasie, żeby móc to przeżyć w pełni. Nie wiem, na co czekam, nie mam zielonego pojęcia. Tu mam tą wersję z blondynem, nie wiem czemu, jak zamawiałam, to miał czarne włosy. W przesyłce mu trochę posiwiały. <laughs> Nie jestem pewna, czy to... No właśnie, to tłumaczył Jerzy Łoziński. Ja z Łozińskim, panem Łozińskim mam ogromny problem po tłumaczeniu Sherlocka, po tłumaczeniu Władcy Pierścieni, w związku z czym bardzo obawiam się tego tłumaczenia. Nie wiem, czy także nie jest to ta skrócona wersja książki. Trochę kicha, nie wiem, która jest pełna, jakby coś, to wiecie, call me, możecie mi wysłać. <laughs> Jestem bardzo ciekawa, jak wy stoicie z klasyką, czy to jest gatunek, po który sięgacie od święta, czy być może zaczytujecie się w nim i to jest jedyny gatunek, jaki czytacie. Dajcie mi znać, jaka jest wasza ulubiona książka, którą zaliczamy do klasyki, taka, którą możecie mi polecić i na pewno mi się spodoba, żeby się jakoś przemóc do sięgania po kolejne powieści z tego gatunku. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki, żeby coś mi z tego wyszło i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!